Cześć, dzień dobry. Powiem Wam, jaką miałam przed chwileczką sytuację. Potrzebowałam wymienić sobie butlę z gazem. Taką, wiecie, butlę, co to się podłącza do kuchenki i się gotuje. Więc przyjechałam do marketu, takiego u nas w Słupsku, budowlanego i tam są te butle. No i poszłam tam do kasy zapłacić. Pan powiedział do mnie, że za chwilę podejdzie tam do tego miejsca, gdzie są składowane te butle. Więc ja okej, poszłam do auta, wzięłam pustą, podeszłam, czekam na pana. Pan przyszedł, wymienia mi i mówi do mnie tak, a i to ona jest ciężka. <laughs> No, wiadomo, nie? Że ciężka. Ja mówię, ale rozumiem. A on mówi, to jak pani sobie poradzi? <laughs> A ja mówię, a to nie pomoże mi pan? Prosiłabym, żeby pan mi ją do auta ten jakby zaniósł, tak? On do mnie mówi tak, to niech pani tu podjedzie. A ja mówię, proszę pana, ale ja stoję, wiecie, tak stałam 3 miejsca parkingowe od miejsca, w którym stały te butle, nie? A ja mówię, ale gdzie ja mam podjechać, jak ja już prawie tutaj jestem? Przecież to, zobaczy pan, to jest kilka kroków. Kilka kroków, nie? Nie, ja muszę tu podjechać. Ja mówię, dobra, spoko, nie ma problemu. No i on mi tam wyjął tą butlę, ja mu dałam tą pustą, ja za tą butlę i idę, nie? Drugi gość stoi z boku, patrzy się na tą <laughs> sytuację, a to mu się chyba głupio zrobiło, podleciał do mnie, to już pani zaniosę. Ja mówię, ale ja już jestem przy samochodzie. <laughs> Mężczyźni! Po prostu śmiać mi się chciało, no bo co tu więcej, nie? <laughs> Niesamowite. No, a wy jaką macie, jak byście tą sytuację podsumowali? Bo może coś ze mną jest nie tak. <laughs> No dobra, ale ja nie z tym tematem dzisiaj przychodzę. Ja dzisiaj przychodzę z tematem wymówki, obiekcji, która brzmi: nie umiem sprzedawać, nie wiem jak to robić. <laughs> Jak ktoś tak do mnie mówi, to ja pytam od razu, czy ja chcę tobie coś sprzedać poza ideą. Poza ideą. Poza ideą tego, co ty możesz mieć z tej możliwości. Bo my przez to, że tutaj w social mediach budujemy markę osobistą, po prostu pokazujemy, jacy jesteśmy naprawdę. Chcemy nawiązać relacje, przyjaźnie w przyszłości, być może z niektórymi osobami, na pewno tak będzie. I sprzedajemy ideę, czyli dzielimy się informacją, czyli pokazujemy ludziom, że mogą zmienić miejsce robienia podstawowych artykułów, produktów, które i tak, i tak używają. Zmienić miejsce robienia zakupów.
Przecież ja nie sprzedaję Tobie tych produktów. Ja nie sprzedaję Tobie nic poza ideą, że możesz rozwiązać jakieś swoje problemy. Czy to problemy na podstawie produktów, na przykład podnieść swoje zdrowie, czy mieć piękny makijaż, kobieto, na przykład chodzisz na siłownię, czy chcesz być na plaży, a lubisz się w makijażu, to w tym makijażu możesz to zrobić, bo twoja skóra oddycha, twój makijaż nie spłynie ci z buzi. To jest takie rozwiązanie. Mam takie fantastyczne dziewczyny, które właśnie dwie, które uwielbiają siłownię i dla nich koszmarem było po prostu wybieranie się na tą siłownię bez makijażu. Źle się po prostu z tym czuły. Te produkty rozwiązują ten problem, tak? Od kiedy nie wierzyły, ale od kiedy spróbowały produktów, to już powiedziały, że to po prostu mogą na siłownię chodzić 2 razy dziennie, bo sprawia im to radość, nic z ich cerą się nie dzieje, w ogóle dłuższa historia. Chciałam tylko napomknąć. Tak? Czy, no nie wiem, czy rozwiązanie problemu jakiego? O matko, dużo tych problemów rozwiązujemy. Z czystym domem, z zadbaniem o nasze pranie, żeby w tym praniu nie zostawały jakieś syntetyczne, chemiczne, nienaturalne rzeczy z proszków i płynów, które są na tradycyjnym rynku w supermarketach, żeby jakby, wiesz, ja wiem, mam taki artykuł potwierdzony badaniami, jak to zapachy z proszków i płynów do prania i do płukania, nie tylko zapachy, tylko to, co jest w tych produktach, zostaje na naszych ubraniach, a potem my nosimy te ubrania, jaki to ma obrzydliwie negatywny wpływ na nasze zdrowie, na nasze ciało i w ogóle, tylko że tego nie widać od razu, tak? To wychodzi później, latami, to wychodzi w późniejszym naszym wieku. Różne historie ze zdrowiem i nikt nawet nie pomyśli, że to właśnie przez ten proszek czy płyn, przez te zapachy, które po prostu nas trują. A już nie mówię o składach. Więc czy kolejny, najważniejszy, myślę, najważniejszy czynnik, dla którego tak naprawdę większość osób przyłącza się do tej współpracy możliwości, to jest oczywiście czynnik finansowy, tak? Ludzie szukają dodatkowego źródła dochodu. My tu nie jesteśmy sprzedawcami. Ja nie jestem sprzedawcą. Ja nie mam magazynu produktów. Ja po prostu kończy mi się tusz do rzęs, proszek do prania, czy białko czy cokolwiek innego, klikam, zamawiam, a na drugi dzień mam paczkę, kurier mi przywozi. Wszystko jest elegancko, więc ja nie jestem sprzedawcą, ja nie chodzę z plecakiem, ze stelażem napakowanym produktami i po domach nie pukam i nie sprzedaję. Po prostu to nie to miejsce. Także mam nadzieję, że rozwiałam Twoje wątpliwości. A propos, że nie umiesz sprzedawać produktów. Pozdrawiam gorąco, zapraszam do rozmowy, bo co? Bo zawsze warto rozmawiać. Pięknego dnia życzę wszystkim. Buziaki, do następnego razu.